Słuchajcie, a przed nami kolejna zabawa, zapraszam 10 dorosłych osób. Szybciutko, wiecie, którędy idziemy za niebieskim domkiem, wzdłuż płotów, na scenę. 10 osób. Szybciutko, kochani. O, tam czwóreczka jest fajna, zabawowa. Dwie dziewczyny, dwóch facetów. Chodźcie, dziewczyny, porwijcie swoich mężczyzn. Chodźcie, chodźcie. A. Ile mamy osób? Dwie panie idą. No to jeszcze 8. Proszę bardzo, zapraszam pana. Jest trzecia osoba. Kto ma jeszcze ochotę? A może tutaj tacy zakochani pani w białej spódniczce z panem? Chodźcie, tylko tamtędy, wiecie, musicie obejść za niebieskim domkiem, dobra? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tam dwie dziewczyny, 8, 9, jeszcze jedna osoba. Jest pan, zapraszam pana gorąco. Pan, który się zgłaszał. Nie, pan żartował, żartowniś. Jeszcze jedna osoba, kto ma ochotę? Pan z wąsikiem, o! W białej koszuli pan właśnie, pan z wąsikiem, szybciutko! Boże, na kolacji nie da. A nie daj Boże, czegoś jeszcze nie da. Zapraszamy, zapraszamy pana serdecznie. Jak pan ma na imię? Panie Januszu, gwarantuję nagrodę dla pana od razu, od ręki. Jest pan Janusz z nami, zapraszam. A słuchajcie, jakby cieplej się zrobiło trochę, co? Czy nie? Dziewczyny, nóżki zimne? No to macie facetów, nie? Do rozgrzewania. Panowie, przyciskamy teraz mocno dziewczyny, żeby im cieplej było. Najlepiej swoje oczywiście. No, witamy, witamy! Kwiat gminy Czernichów na scenie, proszę państwa. Witamy serdecznie. I teraz jeszcze naszego kochanego pana akustyka poprosiłbym o jeden mikrofon. Aha, ten jest do naszej dyspozycji. Pan wójt też bierze udział? Nie? O, idą nasze aniołki. Proszę, oto miłość weszła na scenę. Młodość, radość, miłość. Słuchajcie, raz, dobrze. Dziękuję. Jeden starszy, tak, dziękuję. To. Kochani, to szybciutko poproszę o wasze imiona.
Ania.
Pani Ania, Ania, Lucynka, Martusia, Ewunia, Krysiu, Dorotka, Tadziu, Konrad, Madzia i Janusz.
Ania. Lucyna. Marta. Ewa. Krysia. Dorota. Tadek. Konrad. Madzia.
Super, kochani, słuchajcie, wielkie brawa dla nich, wielkie brawa.
No ale Madzia, ty jesteś modelką chyba, co? Nie? Słuchajcie, bardzo proste zadanie, ale to jest zabawa razem z państwem. Dobrze? Kochani, bo to wy jesteście jurorami w tym konkursie. Za chwileczkę każda z osób, które pięknie prezentują się tutaj na scenie, będzie mruczała do mikrofonu swoją ulubioną piosenkę, a wasze zadanie polega na tym, abyście rozpoznali. Jak rozpoznacie, co to jest za melodia, to zacznijcie bić brawa, dobra? A na koniec, posłuchajcie, a na koniec, jak wszyscy już zaprezentują swoje umiejętności wokalne, na koniec wybierzemy osobę, która waszym zdaniem najpiękniej zamruczała i ta osoba zwycięży, dobra? Wszystko jasne? Dla was też wszystko jasne? Aneczka, każdy teraz sobie w głowie przypomina swoją ulubioną melodię, to jest twój mikrofon i proszę bardzo. Dobrze, zastanów się, a ty, a nie, Aneczko, to kto już wie? Kto już ma swoją? No bo tak i tak wszyscy zanucą. Murmurando to jest tak, na przykład tak. Uwaga! A jak rozpoznamy, to brawo. Co to jest? Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. No brawo, brawo dla pani, bo rozpoznaliście. Super. I uwaga, teraz wracamy do Aneczki, żeby już było po kolei sprawiedliwie. Aneczka, twoje 5 minut. No, ale to chwilę trwało, zanim państwo rozpoznali ten utwór. Jesteś szalona! To to? Bardzo dobrze, dziękujemy. Dziękujemy, Aneczko. Skradła ci pomysł? O, Lender, no. No to spróbuj. Teraz druga Ania. Uwaga, my zamieniamy się w słuch. Jak rozpoznacie melodię, bijemy brawo. Proszę bardzo.
Na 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 na. Na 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 na.
Ale jesteście dobrzy, bo ja kompletnie nie kumam, o co chodzi jeszcze. No. No. Co to było? A, zaśpiewamy? Zaśpiewasz? No to zaśpiewaj.
Jak anioła głos usłyszałem ją.
Możemy też. Powiedziałaś. No, brawo, kochani, i dla Aneczki, i dla was, bo macie ucho, no, niezłe. I proszę bardzo, kolejna pani prezentuje swoje murmurando. My słuchamy. Pamiętajcie, że na końcu poprzez brawa wybieramy osobę, która najładniej zamruczała. Proszę bardzo. Tak jest. Poszła Karolina do Gogolina.
Gogolina, do Gogolina.
A Karliczek za nią z flaszeczką wina. Bardzo ładnie. I uwaga, kolejna uczestniczka naszej zabawy. Prosimy o...
Konik z drzewa, koni na biegunach. To było to? Bardzo dobrze, super. I uwaga, teraz pani Krysia, Krysiuniu. Krysia, kiedy masz imieniny? Zapomniałem. Kiedy Krysi? Kiedy jest Krysi? 20 marca zaprosisz? Dobra, to teraz mruczymy ładnie do mikrofonu. No Krysiu, Krysiu. No dobrze, to proszę bardzo. Znamy? Brawo! Ja też skądś tą znam, kurczę, gdzieś już to słyszałem. Brawo, myślę, że nie wymaga ten utwór komentarza, rozpoznany został wspaniale. I uwaga, pierwszy z panów. Czy wiecie? Kanikuła, to to? Brawo! Rozpoznane, świetnie. Janusz, brawa dla Janusza specjalne, słuchajcie. Jak w kościele śpiewa, to słychać go na cały kościół, prawda? Januszku. Widać, że z imienin wraca, nie? Można oddychać, brawo! Ale musiała być, Janusz, impreza dobra, co? Proszę bardzo. Zaśpiewaj to, było ładnie.
Nie, nie ma głosu.
Tira.
Znów dziś przeszła obok mnie. Nie istnieje dla niej, chociaż wiem. Na spojrzenie czekam lub gest. Proszę, Aisza, żądaj czego chcesz.
No brawo, słuchajcie. Jest Opole, słuchaj, jest Opole, jeszcze szybko niech siada w nocny pociąg i jutro niech śpiewa. Uwaga, i jego przyszła żona.
O, popatrz, szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani.
Popatrz.
Popatrz, o, popatrz.
Ale zobaczcie, jak miłość uskrzydla, prawda? Brawa dla zakochanych. Super, i słuchajcie, i kochani, ponieważ jest to forma, a jeszcze Krysiunia. Krysiunia na deser.
Dobrze, nikt na świecie nie wie. Bardzo dobrze, zostałaś, Krysiu, rozpoznana. Słuchajcie, ponieważ jest to forma konkursowa, to teraz poproszę o brawa dla każdego po kolei, dla każdego z uczestników. I kto zbierze największe brawa, ten zwyciężył. Dobra? Proszę o brawa dla pierwszej pani. Okej, dziękuję. Dla drugiej pani. Dziękuję. Dla pani. O, jakby trochę większe. Dziękuję. Dla pani. O, jeszcze większe. Super. Poprosimy o brawa dla pani. Dziękuję dla Krysiuni. Dziękujemy dla pani. Dziękuję dla pana. Dzięki dla pana. O, tutaj, proszę państwa, ostro, ostro. Dla zakochanego. Dziękuję. I dla jego ukochanej. No to wszystko jasne. Pierwsze miejsce, drugie miejsce i trzecie miejsce. Brawa dla nich, poprosimy o nagrody. A dla wszystkich uczestników mamy nagrody pocieszenia. Wielkie brawa, prosimy o wręczenie nagród. Dla pana pierwsza nagroda. Druga nagroda dla pani. Dla pana. I
Dziękuję wszystkim, udanej zabawy.
dziękujemy, Januszu. 100 lat dla ciebie. Dziękujemy bardzo państwu. Dziękujemy uczestnikom. Kochani.